Co, a ja tam lubię tankować paliwo na stacji. Wiecznie fani A V narzekają, że im ręce śmierdzą paliwem, że muszą korek odkręcać, że im nalewak śmierdzi. <laughs> Nie wiem, na co oni jeszcze tam narzekają. Zobacz, jak ten samochód jest zbudowany. Zobacz na ten wycyzelowany korek paliwa aluminiowy. Słyszysz ten dźwięk? Ja osobiście lubię ten dźwięk. Samochody elektryczne są pozbawione tego dźwięku. Fani A V wiecznie mówią, że musi być tanio, tanio, tanio. A gdzie jest przyjemność, ekscytacja? Dla mnie osobiście to jest jak dla kogoś religia. Ja to czuję, tankując samochód. A wisieńką na torcie jest to. I co wy na to? W elektrykach nie mają takiego dźwięku, co?